Życie na niebiesko. Radio kibiców Ruchu Chorzów.
Słuchajcie Radia Życie na Niebiesko, oficjalne radio kibiców Ruchu Chorzów.
Partnerami audycji są fankluby Blue England, Fanklub Deutschland, Żorska Emigracja, Fanklub U S A oraz Niebieska Holandia.
Dzień dobry Państwu. szesnastego lutego, niedziela, godzina czternasta. To jest radio Życie na Niebiesko, radio kibiców Ruchu Chorzów. Wita się z Państwem Jerzy Granietzny i zapraszam na zupełnie nową audycję na naszym radiu, a więc Zapowiedź Szpilu. I w dzisiejszym, w dzisiejszej audycji zapowiem mecz, który odbędzie się jutro, a więc siedemnastego lutego o godzinie dziewiętnastej na stadionie w Siedlcach pomiędzy miejscową Pogonią a Ruchem. E, Gospodarze e, poniedziałkowego meczu, a więc wspomniana drużyna Pogoni, e, zamykają tabelę Betclic pierwszej ligi w dziewiętnastu dotychczas rozegranych meczach. Podopieczni trenera Adama Noconia zgromadzili zaledwie dziewięć punktów, dwa razy wygrywając, trzy razy remisując oraz czternaście razy przegrywając. Z tego też powodu w ekipie Pogoni doszło zimą do wielu roszad, wielu roszad kadrowych. Przyszli między innymi Marcel Bykowski z Kotwicy Kołobrzeg czy Marcin Flis, który był wolnym zawodnikiem, ale w przeszłości reprezentował chociażby barwy G K S-u Bełchatów. Kolejnym zawod-, zawodnikiem, o którym warto wspomnieć, który wzmocnił szeregi naszych poniedziałkowych rywali, jest Damian Jakubik, obrońca, który jeszcze do niedawna występował w Ekstraklasowym Radomiaku Radom.
No na pewno drużyna Pogoni faworytem w tym poniedziałkowym meczu nie będzie, ale jak historia tego sezonu już pokazała nam jako kibicom ruchu, no, że jak to bardzo często bywa w polskich ligach ogólnie, nie zawsze wygrywa ten, który na papierze jest mocniejszy. Tak też stało się drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy to na Stadionie Śląskim w obecności ponad dziesięciu tysięcy widzów Ruch podejmował Pogoń Siedlce i mecz zakończył się remisem jeden do jednego, pomimo tego, że podopieczni jeszcze wówczas wtedy, jak dobrze pamiętamy, trenera Janusza Niedźwiedzia w pięćdziesiątej szóstej minucie za sprawą kapitalnego uderzenia z rzutu rożnego Filipa Starzyńskiego objęli prowadzenie. No to na sześć minut przed końcem spotkania do, do wyrównania, wykorzystując podanie Tytasa Milasiusa, doprowadził Daniel Pik. No i można rzec tak, w tym pierwszym meczu niebiescy mieli przewagę. Było tych sytuacji bramkowych dużo, dużo więcej niż po stronie ekipy z Siedlec, ale zawiodła skuteczność, brakowało wykończenia, wykończenia akcji. Były sytuacje chociażby Andrei Lukicza, czy yy, groźny strzał Filipa Starzyńskiego, który yy, yy, jak pamiętamy, bramkę strzelił, tak jak powiedziałem, kapitalnie wykonując korner, natomiast no nie udało się przypieczętować zwycięstwa, nie udało się drugiej bramki strzelić i wtedy mecz zakończył się remisem. Co do mm, meczu, który nas czeka. Więc w dwudziestej kolejce Betclic pierwszej ligi w poniedziałek, no to podobnie jak, jak to miało miejsce w sierpniu, faworytem będzie drużyna gości, a więc drużyna Ruchu, no tylko to bycie faworytem trzeba jeszcze przekuć na yy, zdobycz, na, na osiągnięcie pełnej puli w Siedlcach, co na pewno nie będzie łatwym zadaniem, gdyż po pierwsze gospodarze nie mają nic do stracenia, bo o, zamykają e, tabelę ligową. Jeżeli chcą realnie myśleć o, o utrzymaniu, a jakieś e, transfery, które zostały dokonane przez ekipę z Siedlec, e, no, e, każą myśleć, że tak, jeszcze w Siedlcach broni nie złożyli i zamierzają powalczyć o pozostanie w pierwszej lidze. E, no to e, trzeba do tego meczu podejść bardzo skoncentrowanym i e, pełnym wiary we własne umiejętności i możliwości. E, aczkolwiek no myślę, że tutaj akurat e, jeśli chodzi o kwestię tego, czy e, Pogoń została dobrze rozpracowana przed, przed, przed meczem, który, który nas czeka, no to nie mamy się czego bać, bo y, zapewne nasz sztab zrobił wszystko i, i gdzieś tam przekazał zawodnikom, gdzie y, Siedlczanie mają swoje y, dobre i złe strony, tak, y, dobre i słabe strony, może nie złe, a dobre i słabe strony. No ale pewnie tak samo trener Nocoń też nie spał i uczulił swoich zawodników na atuty Ruchu. Tym niemniej myślę, że biorąc pod uwagę Dobre zakończenie zeszłego roku w wykonaniu niebieskich, okraszone zwycięstwem po niełatwym meczu, po niełatwym meczu w Pruszkowie, gdzie musieliśmy odrabiać wynik i to, i to dwa razy udało się to. Udało się wywieźć trzy punkty. Takie, takie mecze na pewno też drużynę cementują. To, że w sparingach, oczywiście sparing to, to, to zupełnie inny kaliber niż, niż liga. Ja tutaj nie, nie powiem, że, że te wyniki sparingowe to, to trzeba jakoś nie wiadomo jak wagę do, do nich przywiązywać. Natomiast każde zwycięstwo, czy to w lidze, czy to w pucharze, czy to nawet w sparingu, cementuje drużynę. No jak wiemy, udało nam się nie przegrać w tym okresie ponad dwumiesięcznym, bo to też trzeba powiedzieć, że w pięciu dniach wracamy do rywalizacji o ligowe punkty, że udało się nie przegrać żadnego ze sparingów. No natomiast, tak jak powiedziałem, w Siedlcach na pewno do łatwych nie będzie należał, bo gry atakiem pozycyjnym, no bo nie spodziewam się, aby tutaj Pogoń Siedlce rzuciła się na, na ruch i dyktowała gdzieś tam jakieś swoje warunki. Raczej podopieczni trenera Noconia będą yy, czekać na to, co do zaprezentowania będą mieli niebiescy w poniedziałek. Yy, jakie warunki yy, postawią podopieczni trenera Szulczka. No miejmy nadzieję, że twarde i, i że po prostu być może szybko uda się strzelić bramkę, co, co gdzieś tam e, też e, pozwoli na to, że Pogoń będzie musiała w poszukiwaniu e, bramki wyrównującej się otworzyć i powinno się wtedy grać łatwiej, ale to są takie, takie tylko moje dywagacje, przypuszczenia, co, co może być, a wiadomo, że, że nie musi tak być. Mecz się może ułożyć zupełnie w inną stronę. No natomiast yy, Tak jeszcze z takiej bolesnej niestety historii, czy tego sezonu, czy, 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 czy gdzieś tam yy, sezonu dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście, yy, no to można powiedzieć tak, ani w tym sezonie ten pierwszy mecz no nie wyszedł i, i, i Pogoń u Siedlce okazała się być twardym przeciwnikiem, no a w sezonie dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście, jak dobrze wszyscy yy, pamiętamy, yy, to, to lanie, lanie na Cichej, tak, yy, i to jeszcze w yy, rocznicę powstania naszego klubu, a więc yy, dwudziestego kwietnia zero do sześciu. No, ja wiem, że może tutaj przypominanie akurat tego meczu, no to troszkę wiadomo, jest, jest inna sytuacja też u nas w klubie, inaczej, inaczej było wtedy. No natomiast to chodzi mi bardziej o to, że Pogoń Siedlce to nie jest zbyt wygodny rywal, nawet jeżeli oni mają dziewięć punktów po, po dziewiętnastu meczach, no to yy, zapewne będą się bardzo mobilizować yy, na mecz, yy, na mecz tutaj z Ruchem i yy, no niestety, ale spodziewam się gdzieś tam cięższego meczu, ciężkiej przeprawy w, w, w Siedlcach. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem wcześniej, gdzieś yy, tam szybko strzelona bramka może ułatwić nieco zadanie, no tylko yy, problem jest taki, że tą bramkę trzeba po prostu yy, zdobyć. No, nie będzie to, nie będzie to na pewno zadanie łatwe, ale myślę, że mamy na tyle silną drużynę, na tyle dobrych zawodników, na tyle silną kadrę, że powinniśmy sobie z tym poradzić. Mówię my, no bo piłkarze na boisku, a kibice na trybunach Jak zwykle zresztą niebiescy będą mogli liczyć w Siedlcach na wsparcie rzeszy, rzeszy fanów, co, co też powinno pomóc, no bo wiadomo, jednak mając za sobą tak wspaniałych kibiców, gra się, gra się dużo, dużo, dużo łatwiej. E, tak, e, przechodząc teraz macie, drodzy słuchacze, e, na ekranach swoich urządzeń przewidywaną jedenastkę na ten poniedziałkowy mecz. Jasne, może się ktoś teraz zastanawiać, że ta jedenastka jest może troszkę dziwna, bo nie ma Miłosza Kozaka. Natomiast ja myślę, że Miłosz Kozak może po prostu w tym meczu być świetnym zmiennikiem. To też nie jest tak, że, że, że Miłosz Kozak będzie grał wszystko od deski do deski. Dlatego to jest, tak jak mówię, to jest tylko mój, mój jakiś tam typ, przewidywana jedenastka. No tutaj jasne, że są zawodnicy, którzy na ten moment chyba są nie do ruszenia, tak jak Momes Grani, czy nie wiem, Ventura, Konczkowski, czy, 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 czy Szymon Szymański. No jasne, że tutaj oczywiście może ktoś powiedzieć, że no dobrze, to skoro tak są zawodnicy nie do ruszenia, powiedzmy, no to takim samym zawodnikiem jest Miłosz Kozak. No, no tak, natomiast ja gdzieś tam myślę, że Kozak może się, może nie tyle, że bardziej przydać, ile po prostu być bardziej potrzebnych, bardziej potrzebny w pierwszej jedenastce po prostu w innych meczach, jak chociażby tym nadchodzącym po meczu z Pogonią Siedlce, czyli z Wisłą Kraków w spotkaniu. E, tak, e, powiedzcie mi takie pytanie do, do was, drodzy słuchacze, bo, bo, bo wiem, mimo tego, iż Ta audycja ma charakter nagraniowy, to ja mam pytanie do Was, drodzy słuchacze, abyście i Wy wytypowali przewidywany, przewidywany skład na to poniedziałkowe spotkanie w Siedlcach. I druga rzecz, druga kwestia. Napiszcie proszę w komentarzach, jakiego spotkania wy się spodziewacie, gdzie możemy szukać swoich atutów. No wiadomo, gdybym ja miał tutaj powiedzieć, gdzie będą nasze atuty, no to na pewno Bartłomiej Barański, Daniel Szczepan, czy Momes Grani, albo chociażby nawet Denis Ventura, tak, który potrafi bardzo dobrze uderzyć. To tak wymieniłem pojedynczo nazwiska piłkarzy, natomiast tak zespołowo, no to na pewno kolektyw i to, że w porównaniu do początku sezonu, no to teraz im dalej sezonem w las, można powiedzieć, no to tym bardziej widać rękę trenera Dawida Szulczka i ten postęp w grze niebieskich, który ma odzwierciedlenie nie tylko w ligowej tabeli, ale chociażby w tym, że wciąż rywalizujemy w Pucharze Polski i po meczu z Wisłą rozegramy ćwierćfinał właśnie Pucharu Polski z Koroną. No, jeżeli chodzi też o poniedziałkowy mecz, no to fakt, że gramy jako ostatni, a więc zamykamy kolejkę, no to tak, z jednej strony jest to dobrze, bo będziemy gdzieś tam znali wszystkie wyniki meczy, które, które zostały rozegrane do, do tego momentu. A z drugiej strony, no to jest, będziemy po prostu pod presją.
Będziemy pod presją, no bo jeżeli chcemy wygrać, jeżeli chcemy wygrać, przepraszam, jeżeli chcemy realnie powalczyć o awans bezpośredni, no to też nie ma się co czarować i oszukiwać, że yy, zgarnięcie pełnej puli w poniedziałek będzie obowiązkiem. No tylko wiadomo, że tutaj, jak pokazał chociażby mecz jesienny, tam też miało być lekko, łatwo i przyjemnie, a jak dobrze wiemy, tak nie było, a więc no tutaj ten drugi mecz też nie musi być ani lekki, ani łatwy, ani przyjemny dla, dla drużyny niebieskich, aczkolwiek no, gdybym miał tutaj typować zwycięzcę, no to oczywiście yy, postawiłbym na Ruch. Yy, tak w ogóle to jeżeli już yy, mówię o, o, o typowaniu yy, zwycięzcy, yy, no to też yy, proszę napiszcie mi yy, w komentarzach, yy, jak myślicie, jakim wynikiem skończy się to spotkanie. Ewentualnie możecie jeszcze napisać w komentarzu na przykład autora pierwszej bramki w tym poniedziałkowym meczu. No dobrze. Myślę, że zapowiedzi zapowiedziami, ale wszystko i tak zweryfikuje boisko. Tak więc trzymamy mocno kciuki za drużyny niebieskich. Życzymy powodzenia, oby trzech punktów, oby dobrze wracało się z Siedlec sztabowi, piłkarzom, jak i również kibicom, którzy wybierają się na, na ten mecz. A tymczasem pora kończyć już ten, tą audycję. Dziękuję bardzo za uwagę, za to, że byliście ze mną, za to, że wysłuchaliście do końca. Powiedzcie nam też, bo to będzie taka fajna dla nas informacja zwrotna, czy taka formuła mm, Wam, drodzy słuchacze, odpowiada, e, czy może powinniśmy coś zmienić, czy e, też tutaj, czy odpowiada Wam w tym formacie, w tej audycji moja skromna osoba, czy może wolicie, żeby tą audycję prowadził ktoś inny. Proszę bardzo, tutaj śmiało da, dawajcie, dawajcie znak w komentarzach, czy, czy to też, jeżeli chcecie, to możecie, nie wiem, skontaktować się z nami, czy to mailowo, czy za pośrednictwem ewentualnie WhatsAppa. Nie ma problemu. Jesteśmy otwarci na wszelkie, na wszelkie uwagi, sugestie, no bo jak wiadomo, jest to radio kibiców Ruchu Chorzów, a więc e, tworzymy je wspólnie, razem, razem z wami, dla was. E, tymczasem do usłyszenia. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się. Pyrsk niebiescy. Cześć.
Partnerami audycji są fankluby Blue England, Fanklub Deutschland, Żorska Emigracja, Fanklub U S A oraz Niebieska Holandia.
Życie na niebiesko. Radio kibiców Ruchu Chorzów.